Cześć, robótka z Aurelią, serwetka Magdalena, odcinek trzeci. Mamy 11 okrążeń. Zaczynamy okrążeniem 12. Tutaj mamy poprzeczkę z 5 oczek łańcuszka. Przejdziemy na środek, na trzecie oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na trzecim słupku. Oczko ścisłe na czwartym słupku. Oczko ścisłe na piątym słupku. Oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka. Oczko ścisłe na trzecim oczku łańcuszka. Jesteśmy na środku. Oczko łańcuszka. Półsłupek na tym samym oczku łańcuszka. Tutaj zakończymy okrążenie. 9 oczek łańcuszka na łuk. W tym okrążeniu powstaną łuki z 9 oczek łańcuszka. Przechodzimy na następną poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to trzecie środkowe oczko łańcuszka i wykonujemy półsłupek. 9 oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na następną poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to trzecie środkowe oczko łańcuszka i wykonujemy półsłupek. Pracujemy całe okrążenie. 9 oczek łańcuszka. Okrążeniem zamykamy. Tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Oczko ścisłe. Było to 12. okrążenie. Mamy 32 łuki. Przechodzimy na środek łuku, na piąte oczko łańcuszka.
Oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka, oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka, oczko ścisłe na trzecim oczku łańcuszka, oczko ścisłe na czwartym oczku łańcuszka, oczko ścisłe na piątym oczku łańcuszka. Jesteśmy na środku łuku. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek tutaj na tym samym oczku łańcuszka. Mamy dwa słupki. Dwa oczka łańcuszka na łuk. I jeszcze raz dwa słupki na tym samym oczku łańcuszka. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu. Drugi. To jest motyw główny, podstawowy z tego okrążenia. A pomiędzy motywami 4 oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk, na piąte oczko łańcuszka. I tutaj motyw główny podstawowy, dwa słupki. Pierwszy i jeszcze jeden na tym samym oczku łańcuszka. Drugi. Dwa oczka łańcuszka na łuk. I jeszcze dwa słupki na tym samym oczku łańcuszka. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu. Drugi. 4 oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Przechodzimy na piąte, środkowe oczko łańcuszka na łuku z poprzedniego okrążenia. Motyw główny, podstawowy, dwa słupki, pierwszy, jeszcze jeden w tym samym miejscu. Mamy dwa. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Kolejne dwa słupki na tym samym oczku łańcuszka. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu. Drugi.
Tak to wygląda. Pracujemy tak całe okrążenie. 4 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to 13. okrążenie. Mamy 32 motywy główne, podstawowe w tym okrążeniu, a pomiędzy motywami po 4 oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na łuku. Motyw główny powtórzymy. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek. Drugi słupek na łuku. 2 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 2 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi. Tutaj motyw taki sam. 4 oczka łańcuszka. Tutaj będzie zmiana 8 słupków. Słupek nad pierwszym słupkiem, słupek nad drugim słupkiem, mamy 2. Na łuku powstaną 4 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. 4 słupki na łuku i 2 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, słupek nad kolejnym słupkiem, drugi. W sumie mamy 8 słupków. 4 oczka łańcuszka.
Tutaj motyw główny, podstawowy powtarzamy. Dwa słupki, pierwszy, jeszcze jeden na tym samym łuku, mamy dwa. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Kolejne dwa słupki na tym samym łuku. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu, drugi. Cztery oczka łańcuszka. Tutaj słupek nad słupkiem, słupek nad kolejnym słupkiem, cztery słupki na łuku, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, cztery na łuku. I dwa razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, słupek nad kolejnym słupkiem. W sumie 8 słupków. Pracujemy tak całe okrążenie. 4 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, a oczko ścisłe. Było to 14. okrążenie. Mamy 16 motywów głównych podstawowych i 16 motywów ananasa. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na łuku. Motyw powtarzamy. 3 oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek na łuku. Mamy 2. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Kolejne dwa słupki na tym samym łuku. Pierwszy, drugi. Motyw główny podstawowy, taki sam jak w poprzednim okrążeniu. I tutaj uwaga, w poprzednim okrążeniu 4 oczka łańcuszka, a w tym 3. Przechodzimy na pierwszy słupek z tych 8 i wykonamy słupek. Oczko łańcuszka. Słupek nad kolejnym słupkiem. Oczko łańcuszka. Słupek nad następnym słupkiem. I tutaj do tego miejsca. Już mam. Policzymy. Mamy 8 słupków, a pomiędzy słupkami po jednym oczku łańcuszka. 3 oczka łańcuszka. Tutaj motyw główny podstawowy powtarzamy. 2 słupki. Pierwszy, drugi, 2 oczka łańcuszka. Kolejne 2 słupki. Pierwszy, drugi. Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 15 okrążeń za sobą. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na łuku. I tutaj będzie zmiana. 3 oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek na tym samym łuku. Mamy 2. 2 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 2 słupki na tym samym łuku. Pierwszy, drugi, 2 oczka łańcuszka na łuk. I jeszcze 2 słupki na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi. Tak wygląda motyw główny w tym okrążeniu. 3 oczka łańcuszka. Przechodzimy tutaj na to jedno oczko łańcuszka pomiędzy słupkami i wykonujemy półsłupek. 3 oczka łańcuszka na łuk ananasa. Przechodzimy na kolejne oczko łańcuszka pomiędzy słupkami półsłupek. 3 oczka łańcuszka na łuk ananasa. Przechodzimy na kolejne oczko łańcuszka pomiędzy słupkami, półsłupek. I tak do tego miejsca. Już mam. Policzymy. Mamy w tym okrążeniu 6 łuków ananasa. 3 oczka łańcuszka. Tutaj motyw główny z tego okrążenia. 2 słupki. Pierwszy, drugi, 2 oczka łańcuszka. Kolejne 2 słupki na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, 2 oczka łańcuszka na łuk. I jeszcze raz 2 słupki na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi. I dalej 3 oczka łańcuszka. Przechodzimy na to oczko łańcuszka pomiędzy słupkami. Półsłupek. Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Było to 16. okrążenie. I tak robótka się prezentuje. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na łuku. 3 oczka łańcuszka na słupek.
Drugi słupek na tym samym łuku. Mamy dwa słupki. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Kolejne dwa słupki tutaj na tym samym łuku z poprzedniego <laughs> okrążenia. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu. Drugi. Przechodzimy od razu na kolejny łuk. Dwa słupki. Pierwszy, drugi, dwa oczka łańcuszka. Kolejne dwa słupki na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi. Motyw główny, podstawowy tego okrążenia. Trzy oczka łańcuszka. Chwytamy ten pierwszy łuk ananasa i wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Chwytamy drugi łuk, półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Przechodzimy na następny łuk z poprzedniego okrążenia, półsłupek. Tutaj do tego miejsca. Już mam. Policzymy. Mamy 5 łuków w tym okrążeniu. Trzy oczka łańcuszka. Tutaj motyw główny, podstawowy tego okrążenia. Dwa słupki. Pierwszy. Jeszcze jeden w tym samym miejscu. Drugi. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Kolejne dwa słupki na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi. Przechodzimy od razu na kolejny łuk. Dwa słupki. Pierwszy, drugi, dwa oczka łańcuszka. Kolejne dwa słupki na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu, drugi. Trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na pierwszy łuk ananasa, wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk ananasa. Chwytamy kolejny z poprzedniego okrążenia, półsłupek. I dalej.
Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Było to 17. okrążenie i na tym 17. okrążeniu zakończymy ten poradnik. Zapraszam na kolejną część. Do usłyszenia. Pozdrawiam, Aurelia.